Siema, siema, z tej strony Witiso7, a w dzisiejszym odcineczku będziemy grali w obby, ale Brawl Stars. Możemy się nawet za Karla ubrać, więc dobra, lecimy tym Karlem, więc tam kruka można, więc ja biorę kruka, bo kruk to wiecie, że to moja ulubiona postać, ale za to muszę spaść. Hop, biorę kruka i idziemy dalej. Tym dalsze poziomy, tym kolejni zadymiarze, czyli jak będę dalej, to będę mieć kolejnych zadymiarzy. Okej, fajna gra, fajnie to zrobione jest. Możecie grać w... Aha, okej. W opisie będzie nazwa gry, więc możecie sobie zagrać. Fajna gierka, więc hop, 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 hop. Nawet długie te obby, a my musimy dojść do Poco. Idziemy do Poco, a ja teraz sobie biorę Leona. Leon i hop. Leon, Shark Leon. Ehej! Ehej, ty, ej, fajne! Fajnie to wymyślili, jak wezmę Nitę, a nie mogę, bo nie zginąłem, no wiecie. Dobra, let's go, idę tym Shark Leonem. Fajnie on nawet z przodu Leona. Leona, powiedziałem, że on fajnie z przodu Leona. Chciałem powiedzieć, ale on fajnie z przodu wygląda, ale dobra. A tutaj jeszcze nawet te po skrzynkach będziemy skakać, których nie ma już w Brawl Stars. Ujej. Tara. Jadę tarą. Dobra, idę tą tarką. O tatara, jakie triki, patrz! Ło, mocno. Ale to jest. Chciałem się teraz popisać. Nawet nie wiem przed kim. Sam przed sobą. Dobra, tu jest jeszcze ta stara Pam nawet. Kiedy ta gra była stworzona? Tam nawet chyba El Primo, no El Primo tam jest i tam że jeszcze ktoś może być. I nawet Kruk chyba stary jest, dobra. Niedźwiedź to Nity, aha, te chyba też, ale dobra, my już przeszliśmy prawie tutaj. 1/4 już przeszliśmy chyba. No nie no. No 1/4 już na pewno jest, przeszłem już tą 1/4. Później będzie druga czwarta, czyli połowa, trzecia z czwartej i 3/4 z czwartej. Spike! Aha, dobra. Ja wiem, że jak kiedyś były skrzynki w Brawl Stars, to pamiętam jak dzień, bo ja nie. Tak, tak. Nie wiem, kiedy to było, ale kilka Gdzieś wtedy wstałem o chyba 3:00 w nocy, odpaliłem se Brawla, grałem i trafiłem Mortisa. I takie wywaliło mnie z Brawla, była albo przerwa konserwacyjna, która była długo. Chyba o którym tam, nie pamiętam, o której się tam zaczęła, ale wiem, że wtedy, kiedy albo chyba wychodziłem ze szkoły, jak weszłem w Brawla, to nie było skrzynek i było mi smutno. I dlatego zacząłem grać nieraz Mortisem, bo to była moja ostatnio trafiona postać w Brawl Stars ze skrzynki. Były tam dropy, ale niestety już skrzynek nie ma, więc no, a co tutaj jest? A myślałem, że coś jest ukryte. Tutaj zaraz będziemy mieli Kruka oraz tam Gina dalej. Dobra, idziemy, idziemy. Mamy już połowę chyba przeszliśmy, coś w takim stylu. Ale szybko ja to przechodzę. Tam to jeszcze przejdziemy szybciej niż w 10 minut. Dobra. Od tego się najbardziej obawiałem, dobra. Łatwiutko było. Dobra, teraz musimy zgadywać, działa ten trik? No działa, jasne. Działa, działa, dobra. Tu jest pierwsze. Tu jest drugie. Tu będzie trzecie. A tu będzie czwarte. A nie, tu. No. Dobra, idziemy teraz po klejnotach. Tych z Gemcrab. Ze zbiorów klejnotów. I teraz też zgadywanie, czy o po prostu. Jak o po prostu. Kurde! Co zrobiłem? O, się chciałem cofać nawet jeszcze. He, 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 he. Hop, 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 hop i hop. Dobra, teraz kończymy, bo nie wiem czym. To jest chyba koło ratunkowe lub te coś do pływania. Nie wiem tak szczerze, co to jest tutaj zgadywanie. No, tu będzie tak. Co? To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Aha! Nawet nie wiedziałem, bo w to nie grałem, więc to było strzelanie i jakoś tak się udało. No i jesteśmy obok Kruka, który się patrzy niestety w tamtą stronę. Teraz skaczemy po ulcie Penny. Co to? Tędy. Idziemy. Hop.
Hop. Oj, oj, oj. Już niestety nie mamy skina zadymiarza. Hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Bym spadł. To nie wiem, co to jest, ale wiem, że tutaj mamy kolejną postać. I to jest Jin. To jest Jin, więc siemka Jin. Niestety ci nie mam, ale będę, ale na pewno będę mieć. Na razie Leon mam, Pam, Shelly. Karl był chyba tam na początku. Karl, Leon, Pam, El Primo, Kruk, Rico, Nita, Shelly oraz Jin mam w Brawl Stars prawdziwym i tam Mortis też mam i tutaj Poco też mam. A! O, jaki fart. Tutaj zaraz skuszę. Czy jakoś tak to się mówi, dobra. Dobra, let's go. Ej, a czy przypadkiem już wcześniej nie było Shelly? Ej, to była wcześniej chyba Sandy. Tak mi się wydaje. Czekajcie. Tam była gdzieś. A nie, bo tam to Sandy była niebieska. Dobra, tam. Dobra, nieważne. Nieważne, nieważne. Co my mamy po lawie iść? A nie, bo to jest lawa, a to jest podłoga. Teraz się miałem laga po prostu mózgu, ale tam chyba była niebieska Sandy jakaś. Nie wiem w ogóle. Totalnie, gdzieś tam była jakaś Sandy. No to na pewno, tam była jakaś Sandy i ja to dobrze pamiętam. Dobra, tam nieważne. I idziemy dalej, idziemy dalej. Tu mamy Mortisa, którego mam. Tam dalej też jest Mortis chyba, ale taki <laughs> dziwny trochę. Oj, skusiłem. Hop, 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 hop. I hop, i hop, i hop, i hop, i hop, i hop. Tutaj mamy... A możemy pomiędzy to? Tak, dobra. A, ej, dobra, mamy speeda. Będziemy szybko biegać. Ja nie biorę, że wysoko skaczę, bo to mi zniszczy grę.
On mi utrudnia grę. Dobra, na razie to chowam. Dobra, teraz mogę, bo tutaj jest nawet duży ostęp. Tu jest chyba kolce Spike'a tam były. Chyba, ale no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Dobra, tutaj mamy Mortisa, dobrze mówiłem. Hop. Ups, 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 ale blisko było, żebym po prostu weszedł w ten laser. Tutaj mamy rybę. Wcześniej tam była też ryba. No tutaj dochodzimy już do tych kul. I tam zaraz będziemy mieli Poco, którego też mam w Brawl Stars. No i skusiłem. No i fajnie. No i nie mam mojego tego. Przy czym szybko biegam. Jump, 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 jump. I jump, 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 jump. I jump. Dobra, tu mamy już taki laser. To, czy to wylana lawa i tutaj też mamy taką lawę i jesteśmy już tu. Przy którym wchodzimy sobie na górę. Sobie napisałem, powiedziałem. Sobie wchodzimy na górę i jesteśmy tutaj na końcu i przeszliśmy to całe. I tak, tutaj są wszyscy zadymiarze, którzy chyba byli tutaj, więc zacznijmy od Bibi. Bibi! Bibi w Brawl Stars jasne, że mam. Spike. Spike'a nie mam, bo to jest legenda. Chciałem na nią zbierać, ale zbierałem na Sandy, ale zmieniłem zdanie i wziąłem sobie na Leona. Tarę. Mam. To była moja tam chyba 11. postać w grze, bo ja zacząłem grać od 2019. Tak. Czy nie wiem, nie wiem, pogubiłem się, ale jakaś 11, czy tam 2020 roku lub 2019 roku zacząłem grać, no sam już się pogubiłem. Leona mam, bo oczywiście odblokowałem sobie w tym miesiącu chyba. W tym miesiącu odblokowałem chyba Leon, Miko, RT, Bustera, czterech chyba i kogoś tam jeszcze chyba. Mortis mam, tak jak mówiłem, że wydropiłem ją, była moja postać, którą wydropiłem z ostatniej mojej skrzynki w grze i na niej wbijam bardzo dużo pucharków. Niestety nie mam 25, ale wbijam Sandy. No, nie mam Sandy, choć zbierałem na Sandy, gdyby nie Leon albo Spike, bo nie mogłem się między nimi trzema zdecydować, więc zdecydowałem, że wezmę najpierw Sandy, później Leona, bo zmieniłem, bo tak, Sandy, Sleep Sandy, no to oczywiście nie mam, Kruk nie mam, Kruk mam! Inta mam. Przetestujmy to. Dobra.
Okej, hop, hop, hop i hop. No i spadamy. Dobra, widzowie, mogę tu biegać. Jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. My się widzimy w następnym filmie na moim kanale. Nara!